Rozdział 10. O pojedynczej i niezmiennej Trójcy Boga Ojca i Boga Syna i Boga Ducha Świętego, Boga jedynego, u którego jakość, qualitas i istota, substantia, nie są czymś różnym od siebie. Istnieje więc dobro jedynie pojedyncze, niezłożone i przez to samo niezmienne, a jest nim Bóg. Przez to dobro wszystkie są dobra stworzone, lecz nie dobra pojedyncze, niezłożone, więc dobra zmienne. Są one, powiadam, stworzone, czyli uczynione, niezrodzone, bo co zrodzone jest przez dobro pojedyncze, również pojedyncze jest i jest tym, czym jest owo, które rodzi. Takie dwa dobra nazywamy Ojcem i Synem i one to wraz z Duchem Świętym jednym Bogiem są. Tego to Ducha Pismo Święte Duchem Świętym nazywa w osobnym własnym znaczeniu tego wyrazu. Różny jest bowiem od Ojca i Syna, bo ani Ojciec nie jest ani Synem, lecz powiedziałem różny, nie zaś czymś różnym, bo tak samo jest dobrem pojedynczym i również niezmiennym i współwiecznym. I ta Trójca jest jednym Bogiem, a nie jest bynajmniej niepojedyncza, choć jest Trójcą. Albowiem nie dlatego tę naturę zowiemy pojedynczą, żeby w niej miał być sam tylko Ojciec, albo sam tylko Syn, albo sam tylko Duch Święty, albo też sama tylko troistość imion bez istoty, substancja, osób, jak przypuszczali heretycy Sabelianie. Lecz dlatego nazywamy je pojedynczą, że co ma w sobie, tym samym też jest, wyjąwszy tego, co nazywamy wzajemnym stosunkiem osób. Bo oczywiście ojciec ma syna, a sam przecież synem nie jest, i syn ma ojca, a sam ojcem nie jest. Jest więc tym, co ma, o ile mówimy o tym, co jego samego tylko dotyczy, nie zaś innego. Tak samo jak co do samego kogoś mówimy, że jest żywy, bo wszak ma życie i tym życiem właśnie sam też jest. Dlatego więc natura taka zowie się pojedyncza, która nic takiego nie ma, co by utracić nawet tylko mogła, albo w której nie może być czymś innym mający, a czymś innym to, co ma. Nie tak jak naczynie mające w sobie płyn jakiś lub ciało mające barwę lub powietrze mające w sobie światło albo gorąco lub dusza mająca mądrość. Bo żadna z tych rzeczy nie jest tym, co posiada. Nie jest przecież naczynie płynem, ciało nie jest barwą, powietrze nie jest światłem lub gorącem, ani dusza nie jest mądrością.
Stąd też mogą te rzeczy być nawet pozbawione zawartości swojej, ich postać i ich przymioty odwrócone być mogą i zmienione. Naczynie pełne może być opróżnione, ciało zmienić barwę, powietrze może się stać ciemne i zimne, a dusza ogłupieć może. Ale choćby też ciało było niezniszczalne, jakie obiecane jest świętym w zmartwychwstaniu, będzie ono wprawdzie mieć nieutracalną własność niezniszczalności, lecz ponieważ pozostaje treść ciała, nie jest ona tym, co sama niezniszczalność, bo niezniszczalność w każdej części ciała jest całkowita i nigdzie nie jest ona większa lub mniejsza. Żadna część bowiem nie jest więcej niezniszczalna od innej części, a samo ciało jest przecież większe w swej całości niż w części. I choć jedna część jego jest większa, inna mniejsza, to owa większa bynajmniej nie jest więcej niezniszczalna od tej mniejszej. Czymś innym jest więc ciało, które nie wszędzie w sobie jest całe, a czymś innym niezniszczalność, która wszędzie w ciele jest cała, ponieważ każda część niezniszczalnego ciała, nawet wcale nierówna, zarówno jest jednak niezniszczalna. Tak na przykład, chociaż palec mniejszy jest od całej ręki, bynajmniej przez to ręka nie jest więcej niezniszczalna od palca, a więc, choć ręka a palec nierówne są, równa jest przecież niezniszczalność ręki i niezniszczalność palca. Przetoż, chociaż od ciała niezniszczalnego nieodłączna jest niezniszczalność, czym innym jednakże jest owa treść, substancja, którą nazywamy ciałem, a czym innym jej przymiot, dla którego nazywa się ciało niezniszczalnym. I dlatego ciało nawet takie nie jest tym, co posiada. Podobnież i dusza sama, choćby zawsze była mądra, jaką będzie, gdy na wieki wolną się już stanie, ale jednakże mądrą będzie tylko przez udział w mądrości niezmiennej, która wszak nią, to jest duszą, nie jest. Tak jak powietrze światłem napojone, choćby tego światła nigdy pozbawione nie było, zawsze jednakże będzie czymś innym od światła, które je oświeca. Nie dlategom to powiedział, iżby dusza miała być powietrzem, jak to mniemali niektórzy, co nie mogli sobie wyobrazić natury bezcielesnej, lecz że te dwie rzeczy, dusza i powietrze, jakkolwiek zupełnie różne, mają pewne podobieństwo i nie będzie to niedorzeczne powiedzenie, że dusza bezcielesna podobnie jest oświecana światłem niecielesnym, niezłożonej mądrości Boga, jak oświecane bywa ciało powietrzne cielesnym, to jest fizycznym światłem.
I jako powietrze pozbawione tego światła ciemnieje, bo tak zwane ciemności pewnych miejsc cielesnych nie są czym innym, jeno powietrzem pozbawionym światła. Tak samo ciemnieje dusza pozbawiona światła mądrości. Stosownie do tego pojedynczymi nazywamy te rzeczy, które przede wszystkim i prawdziwie są boskie, gdyż w nich jakość nie jest co innego, a co innego treść. Ani też przez udział innych nie stają się one bądź boskimi, bądź mądrymi, bądź szczęśliwymi. Nadto w Piśmie Świętym duch mądrości zowie się wieloraki, ponieważ wiele w sobie ma, zawiera, ale on też jest tym wszystkim, co w sobie ma i to wszystko nim jednym jest. Nie jest bowiem wielu mądrościami, lecz jest jedną mądrością, w której są pewne, nieskończone i skończone skarby rzeczy natury pojęciowej. W nich to znajdują się wszystkie niewidzialne i niezmienne przyczyny wszechrzeczy, nawet widzialnych i zmiennych przez tęż mądrość uczynione. Albowiem Bóg niczego nie uczynił, nie znając, czego nie można słusznie powiedzieć o każdym mistrzu spośród ludzi. Jeśli tedy uczynił wszystko znając, to uczynił to, co był poznał dawniej. Stąd przychodzi na myśl rzecz dziwna, a jednakże prawdziwa, że świat ten nie byłby nam znany, gdyby nie istniał. Natomiast gdyby Bogu nie był uprzednio znany, nie mógłby zaistnieć.